Taki wazon z kwiatami misia Marianka jest bardzo prosty i na pewno każdy z Was nawet samodzielnie sobie z nim bez trudu poradzi. Zaczniemy od narysowania może właśnie tego wazonu. Trzeba po prostu narysować takie przechylone jajo. Nie musi być całkiem równe. I pod delikatnym skosem tutaj boki tego wazonu. No i wazon mamy gotowy. Oczywiście warto go jakoś ładnie ozdobić. No i teraz rysujemy kwiaty. Może zacznę tak jak tutaj już miś Marianek wcześniej narysował. Może zacznę od róży, którą takimi płatkami w ten sposób rysujemy. Różę można zrobić bardziej, mniej rozwiniętą, jak już chcecie. No i tutaj tą łodyżkę na dół do wazonu. Pamiętajcie, że róża ma kolce, więc też trzeba je tutaj dorobić. No i oczywiście można też zrobić liście. Za chwilkę je sobie tutaj zrobimy. Teraz może taki prosty kwiat. To jest taka margaretka. O. Z środkiem. I tutaj z takimi, prawda, pięknymi płatkami. Proszę bardzo. I margaretkę mamy gotową. Można jej zrobić liście. O, sobie zrobicie tych liści tyle, ile uważacie za słuszne. Teraz zrobimy tutaj tulipana. Tulipan może być też jeden, może być więcej, może być w różnym kolorze. Tutaj akurat miś Marianek pokolorował go na czerwono. Można zrobić taki liść. Jeden, drugi. O. No, tutaj taki kwiat trochę przypominający nam przebiśniega. Ma tutaj takie trzy płatki. Proszę bardzo, też można zrobić taki liść. No, tutaj możemy zrobić taki, no to taki może być haber. O, tak go możemy nazwać. A tu jeszcze taki inny kwiat z takimi płatkami bardziej poszarpanymi, ale za to z takim środkiem też.
Proszę bardzo. No i oczywiście tych listków to możecie sobie zrobić ile tylko chcecie, tak żeby ten wasz rysunek był piękny, kolorowy, zielony. Zachęcam, żeby tę kompozycję kwiatową zrobić dużo bogatszą, bo tych kwiatów przecież zmieści się tu dużo więcej. To wszystko już według własnego uznania i pomysłu, potem tylko pokolorować, no i oczywiście wręczyć mamie. Powodzenia. Trzymajcie się.